Kolejny odcinek, o który prosicie już od dłuższego czasu. Jak już można się po tytule domyślić, dzisiaj porozmawiamy sobie o istotach, które zna każdy, a jednak niewiele osób potrafi powiedzieć, skąd one pochodzą i w ogóle. Zapraszam w takim wypadku na odcinek o golemach. Zacznijmy od tego, że w końcu jest to stworzenie nie pochodzące z żadnej mitologii. Przynajmniej w pewnym sensie, już mówię, o co mi chodzi. Pierwsze wzmianki o golemach pochodzą z Biblii, jednak trudno się tam doszukać słów dosłownie mówiących o jakimś golemie, więc ograniczymy się tylko i wyłącznie do tradycji żydowskiej, gdzie o takowe już trochę łatwiej. Pochodzenie mamy już mniej więcej za sobą, przejdźmy zatem do opisu. Tutaj nie powinno być większego problemu w zrozumieniu go albo wyobrażeniu sobie takiego golema, ponieważ jest to po prostu istota utworzona z gliny na kształt człowieka, nie posiadająca jednak duszy, a co za tym idzie również umiejętności mowy. Najbardziej znana legenda na temat golema mówi o stworzeniu go przez rabina, który nazywa się tak, jak jest pokazany na filmie. Wybaczcie, że nie podejmę nawet próby przeczytania tego, no ale mogę powiedzieć, że był znany również jako Maharal i mieszkał sobie w Pradze. W każdym razie owy pan, podczas gdy nasilały się ataki na praskich Żydów, postanowił, że znajdzie jakiś sposób, który pomoże mu obronić siebie i innych. Ulepił więc z gliny wielką postać człowieka, którą następnie ożywił za pomocą tajemnych rytuałów i modłów, na koniec wypisując na czole lub wkładając do ust golema pergamin ze słowem Emet, co po hebrajsku oznacza prawdę. Na nieszczęście, jako że Maharal był jedynie człowiekiem, stworzona przez niego istota była bezmyślna, więc golem po obronie Żydów wpadł w szał i zaczął atakować tych, którym wcześniej służył. Maharal wyjął mu w takim wypadku wspomniany pergamin z ust, zmazał pierwszą literę, więc ze słowa Emet powstało słowo Met, oznaczające śmierć, a golem zastygł w bezruchu, stając się na powrót jedynie glinianym posągiem. Trochę tego jest, ale muszę przyznać, że całkiem ciekawa legenda w przeciwieństwie do niektórych. W każdym razie do dzisiaj zostało w kulturze masowej całkiem wiele, no może poza tym pergaminem w ustach. Dla przykładu w serii gier Wiedźmin golemy można podzielić na dwa rodzaje. Pierwszy rodzaj to ten z pierwszej części gry, tam golem jest strażnikiem wieży na bagnach. Co prawda wygląda raczej na kamiennego, ale może tylko mi się tak wydaje. Podobny do człowieka? Podobny. Stworzony za pomocą tajemnych rytuałów? W sumie tak, bo w Wiedźminie mamy do czynienia z magią, więc może się zaliczać. Nie potrafi nic mówić i widać, że jest bezmyślny, biorąc pod uwagę to, że można go pokonać w jakąś minutę. W drugiej i trzeciej części natomiast golemy są dalej istotami stworzonymi za pomocą magii, ale przestają przypominać już człowieka.
No może cały czas mają dwie ręce, dwie nogi i głowę, jednak do człowieka trochę brakuje. Poza tym nie są już jakąś specjalną legendą, a w trzeciej części gry mamy nawet golema, który jak się później okazuje został wykupiony od jakiegoś maga. W grze Heroes of Might and Magic trzy mamy aż cztery rodzaje golemów. Kamienny golem oraz żelazny golem są trzeciopoziomowymi jednostkami fortecy. Mają doskonałe statystyki jak na jednostki trzeciego poziomu, jednocześnie będąc jednostkami o niewygórowanej cenie, a nawet całkiem tanimi. Złoty golem jest neutralną jednostką piątego poziomu. Opisywany jako starszy brat golemów z fortecy, nie sprawdza się już tak dobrze w walce. Jego obrażenia są niskie, a życie dobre, acz bez rewelacji. No i ostatni rodzaj jednostek, czyli golemy diamentowe, które są już szóstego poziomu i mimo całkiem wysokiej odporności na magię, ich statystyki są wręcz fatalne. Dalej mamy całkiem popularną swego czasu, teraz już mniej, grę studia Mojang pod tytułem Minecraft. Tam golemy są stworzone z bloków żelaza i bronią mieszkańców wiosek przed potworami. W serii Gothic golemy dzielą się na kamienne, ogniste i lodowe. W pierwszej części nawet misją jest pokonanie tych trzech panów, mimo że wydawać się mogą nieśmiertelni. Sęk w tym, że kamiennego kolegę trzeba utłuc bronią obuchową, zwykłym młotkiem chociażby, golema ognistego czarami lodowymi, a lodowego oczywiście magią ognia. Jak widzicie, mimo że mało znane jest pochodzenie golemów, twórcy często wpychają te istoty do swoich produkcji. Czy to dobrze, czy źle? Nie mnie oceniać. W każdym razie mam nadzieję, że się spodobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, aby być na bieżąco, wbijajcie na fanpage, link oczywiście w opisie i udostępnijcie ten film znajomym, aby też się czegoś dowiedzieli. A wy trzymajcie się, do następnego, no i cześć. I na koniec znowu ciekawostka. Czy wiedzieliście, że to właśnie legenda o golemie mogła być inspiracją do stworzenia postaci doktora Frankensteina i jego potwora?